Dzień dobry widzowie.
Cześć.
Witamy was z średnio pięknego Bukaresztu, ale już się stąd zmywamy. Jedziemy sobie do miejsca zwanego Naddniestrzem. Naddniestrzem chyba nawet powinienem powiedzieć. To jest coś w typie kraju, ale nie do końca. Opowiemy wam o tym dokładniej pewnie w kolejnym odcinku, jak już się tam zadomowimy. A dzisiaj czeka nas, nie wiem, 9, 10, 12 godzinna wyprawa.
Wyprawa, tak, 9. W każdym razie bardzo długa wyprawa, żebyśmy tam dotarli. Nagramy wam, jak to będzie wyglądało. Jedziemy busem.
My sobie idziemy teraz ogarnąć jakieś śniadanie. Musimy zajść do piekarni i potem już będziemy szli na busa. Ogólnie to powinniśmy się spieszyć, bo mamy go za 45 minut, a mamy pół godziny drogi. Zakupy na drogę w piekarni. Tu akurat słaby asortyment, wczoraj widzieliśmy lepsze.
Tak.
Ale fajne jest to, że mają te piekarnie. To jest tak trochę po bałkańsku, nie? Na Bałkanach w tych krajach jest podobnie.
Na Bałkanach na każdym kroku tak było, no.
Jesteśmy na dworcu, udało się. Chyba się udało. O, chyba nasz, no. O, cisnął, to jest no.
Ciszina, ciszina.
Евро или
No.
Nie, lej.
Lej.
лей, да?
Aha, lej.
На русском знаете?
Da, na ruską znają, da.
Да, знаем.
Wy sami z Moldawii, da?
Да.
320 lei za dwa bilety, to jest po no 30 kilka, 32 euro za bilet.
Na osobę.
A mamy jazdy w teorii 9 godzin, ale będziemy granicę przekraczać.
Ale postoje, granice myślę do 12 godzin.
Tak, bo my ogólnie jedziemy teraz do Kiszyniowa w Mołdawii, a stamtąd musimy złapać marszrutkę dalej. No co prawda to jest blisko odległości, one co pół godziny jeżdżą, ale do określonej godziny. Ja nic nie potrzebuję stąd. No. Dalej. Czeka nas przesiadka i ostatnia marszrutka z tego, co tam wyczytałem gdzieś, a nie wiem, czy to jest prawda, o 19 niby jedzie.
19 coś.
Więc do 19 musimy...
Możemy nie zdążyć przecież.
Do 17, o 17:30 powinniśmy być. W teorii.
Ale wiesz, na przykład jak ja zawsze do Mińska jeździłam z Warszawy, to oni też podawali jakąś godzinę i zawsze trzeba było doliczyć plus 1-2 godziny jeszcze.
Tak? No zobaczymy, jak to będzie, ale no też się spodziewam, że raczej może być dłużej niż krócej, ale zobaczymy. Pierwszy postój na stacji benzynowej. Powiedziałbym wam, ile kosztuje tutaj benzyna. O, powiem wam. Diesel kosztuje 7,56 leja za litr. Premium diesel 8,11, benzyna 95 7,12 leja. Tak sobie jedziemy. Tutaj pan tankuje. Tutaj można sobie na siku iść na stację. Co właśnie zrobimy.
Hello. Wsiadamy z powrotem. Zaraz jedziemy dalej. W piękną podróż. Przerwa na obiad w przydrożnym bistro. Fara ma zupę z kurczaka. Proszę bardzo.
No, jest bardzo dobra, taka długo gotowana, czuć mięso.
Ja mam makaron, a lokal wygląda tak.
Przypomnij sobie, jak wyglądały takie postoje w drodze do tego, gdzieś tam między miastami w Uzbekistanie. To jest bardzo ładnie.
Tak wygląda okolica tego przybytku. Tutaj proszę bardzo, nasza restauracja. Smaczne było? Może być, nie?
Smaczne było, ale jest tak duszno. Dzisiaj alarm dostaliśmy, pokazywaliśmy to?
Nie, nie pokazywaliśmy.
Dostaliśmy alarm. Ja siedzę sobie, oglądam serial swój na laptopie. I jakiś czas po prostu u wszyscy się by taki dziwny dźwięk z telefonu, taki dziwny, dziwny, pierwszy raz taki coś słyszę.
Z telefonu. Jakby był atak bombowy, jakiś taki alarm.
Tak, ja dostaję i tam po rosyjsku u mnie pisze, że bardzo pilny ten jakby wiadomość, nie, przestrzeżenie mocne, coś tam, nie? Ja myślałam szczerze, że zaczęła się wojna gdzieś, nie wiem, że coś tam gdzieś popadało, coś tam, nie, taka byłam przerażona.
A to po prostu ostrzeżenie o fali upału.
I co także do mnie przyszło, do Matiego i tak ileś tam sekund różnicy do wszystkich w autobusie przyszło, nie?
A jak tobie się jedzie?
Dobrze, tylko że odrobinkę mało miejsca jest, wiesz? Odrobinka. Ale jest okej, naprawdę jest dobrze.
Jesteśmy na mołdawsko-rumuńskiej granicy. Szukamy paszporty. Chyba zaraz ktoś wejdzie i nam sprawdzi.
Mówię, wszystkich Azjatów zabrali, nie? Ja trochę rasistowsko się poczułam poważnie, wiesz?
Rasiści. Rasiści w tej Rumunii, powiem wam. Wszystkich Azjatów i mnie wzięli. Farę wzięli na przesłuchanie. W ogóle o co ci pytali?
Pytali mnie, na ile jadę, gdzie jadę w ogóle, na ile jadę, jaki mam cel tam jechać.
Takim ultrafioletem sprawdzali twoje dokumenty.
Tak, wszystkie moje, nawet nie paszport, ten kartę pobytu sprawdzali, czy to nie jest podrabione, wiesz. I ten,
Gdzieś tam powysyłał WhatsAppem, widziałem twoje dokumenty.
do kogoś dzwonił, nie no i tych dwóch Chińczyków też.
No.
Naprawdę się poczułam, a wiesz, tak trochę, powiem ci tak.
Dyskryminowane.
No, bo zobacz, wszystkich, bo większość tutaj jedzą Moldowanie sami, Ukraińcy jadą, bo niebieskie paszporty mają. I ja, wiesz, widziałam, że on coś powiedział słowo Uzbekistan i China chyba, wiesz? Ja mówię, kurde, teraz Chińczyków mnie zaproszą do gabinetu, nie? I proszę bardzo, tak się wyszło.
A ja też czułem, że cię wezmą, wiesz, na spytki. Teraz jeszcze druga granica, bo dopiero wyjechaliśmy z Rumunii.
Wzięli nasze dokumenty, a my, korzystając z okazji, czekając na werdykt, idziemy sobie do kibla. Jesteście ciekawi, jak wygląda rumuńsko-mołdawski kibel na granicy? Ja po zobaczeniu kibla na granicy uzbecko-kazachskiej, to już mnie nic nie zdziwi.
To się nic nie zdziwi już. A powiedz, co zobaczyłaś, Mati.
Nie, wolę nie. Weszliśmy do toalety.
No.
Ja i ten pan Chińczyk. I on najpierw wszedł do przedostatniej kabiny, ale szybko stamtąd wyszedł. Ja poszedłem tam za nim, a tam klocek pływał, niespuszczony w środku. Woda była rozlana jeszcze na podłodze. Potem wyszliśmy umyć ręce i on <laughs> odkręca kran, a tam taka żółta woda leci z tego i on tak na mnie <laughs> spojrzał i się zaczął śmiać z tego, nie?
Czarna woda, wiem, on chyba w szoku.
A potem ten drugi Chińczyk podszedł, też zobaczył, że żółta woda leci z kranu i tylko palce, koniuszki palców umył, tak spojrzał, nie?
Ale wystarczy przeczekać, mi też żółta była, ja przeczekam i biała była, wiesz, ja normalnie umyłam ręce.
Jedziemy dalej. Wszystko dobrze, jeszcze 1,5 godziny drogi do Kiszyniowa. Dzień dobry w Kiszyniowie, stolicy Mołdawii. To nie jest jednak koniec naszej podróży dzisiejszej. Musimy teraz jakoś się dostać do Tyraspola. Mamy jeszcze, nie wiem, ze 2 godziny drogi, godzinę drogi, coś takiego, ale najpierw musimy właśnie zlokalizować miejsce, skąd odjeżdżają nasze transporty, wymienić pieniądze, kupić kartę SIM. Jeszcze kilka zadań przed nami.
Już jeszcze mamy. A jest już 19.
A jest już 19 właśnie. No, 1,5 godziny temu powinniśmy tutaj być.
Возле базара, да? С центральnego jadą. Спасибо.
Wypłacamy hajsy z bankomatu trochę. W sumie trochę nie jesteśmy zorientowani, w ogóle w zasadzie nie jesteśmy zorientowani, ile potrzebujemy pieniędzy. Tak wyglądają, jakie malutkie, nie?
500, a nie 200.
Dwusetka. Tak wygląda.
Ile?
Jeszcze nie do końca wiemy, jaki jest kurs, ale się dowiemy. Bo problem jest w tym, kochani widzowie, że my teraz jedziemy do Naddniestrza, czyli do takiego miejsca, w którym jest osobna waluta i tą walutę można uzyskać tylko tam. Nie można korzystać z naszych kart, Visa czy tam jakichkolwiek innych, więc trzeba tam pojechać z jakąś gotówką. No a my, no niestety zapomnieliśmy trochę poprzeliczać sobie te pieniądze i nie wiemy, ile potrzebujemy na hotel na przykład, żeby zapłacić, na transport, w tom i z powrotem. Więc tak trochę na ślepo to wszystko robimy. Kartę SIM sobie od razu kupimy i będzie nam w sumie trochę łatwiej się rozeznać w temacie. A wy może znacie, odkuda jedzie autobus w Tyraspol?
Вам надо в центр ехать, да, с центрального автовокзала.
Center, da? Это tam, da?
Вы идете вот сюда по дорожке идете, заворачиваете за
Aha.
Da?
угол.
Za угол, налево.
Вот там, да? Ага.
Налево идете, никуда не переходите, просто так по дорожке поворачиваете, там троллейбусная остановка.
Aha.
Я не знаю, как сейчас 9-й троллейбус ходит или нет, но 13-й точно.
Chodzi.
Aha.
На 13-й троллейбус две остановочки проехали, на третьей выходите. Это центральный универмаг. Вадим, какой автобус оттуда ходит до центрального рынка? Им надо на...
Троллейбус нет, автобуса нету.
А 31-й?
А он ходит один раз час или 45 минут
Час? Нет.
A.
Ага.
такого плана.
Дня.
Харе Кришна.
Спасибо большое, спасибо. Спасибо.
Co pan powiedział?
<laughs> Hare Krishna. Спасибо. Jacy mili ludzie. Pan do ciebie powiedział Hare Krishna.
Aha, na włosy moje.
Nie wiem dlaczego. Na włosy chyba o to mu chodziło. No ale powiedzieli nam bardzo dużo ciekawych informacji, ale jacy pomocni, nie?
I wszystkie naraz. Wszystkie naraz. Numer twój działa bardzo łatwo, wiesz.
Wszyscy
Dzwonisz na trzy czwórki, wybierasz język. Wybieram dwójki rosyjskie, on mówi gratuluję, twój numer aktywny jest, możesz korzystać, masz.
O, super. Kurde, ale fajnie się zaczyna nasza przygoda, ty.
No, mi się podoba. To jest właśnie to, kiedy się porozumiewamy, nie, Mati?
No, panią tylko...
Ona, zobacz, wszystkich zna.
Ona...
Wadim, chodź tutaj, nie? Oni chcą tam jechać, tu, dawaj, coś tam. Dobra, już zaraz na lewo, tramwajem podjedziemy do McDonalda, do tego centralnego rynku i stamtąd do 8 niby marszrut jeżdżą.
Tak. No, jest super, bo jak zdążymy, to będzie naprawdę fantastycznie, bo taksówką nam się nie chce jechać, bo jest drogo.
No.
Drogo, drożej niż tym autobusem, nie? Marszrutką. No i mniej klimatycznie.
Tak, ale ogólnie chyba taniej jest. No, marszrutka też będzie fajnie.
No. Спасибо. Все хорошо. Bo właśnie tutaj niby oficjalnym językiem jest mołdawski, czyli mołdawski, który jest taki sam jak rumuński, ale wszyscy w praktyce tutaj mówią po rosyjsku. Chyba wszyscy, albo prawie wszyscy. Dobra, mamy bilet, ale nie tam, gdzie chcemy, bo chcieliśmy do Tyraspola pojechać, czyli do stolicy Naddniestrza, a jedziemy do takiego miasteczka, które się znajduje w zasadzie na granicy Mołdawii i Naddniestrza, które się nazywa Bendera? Bendery? Nie było niestety marszrutki bezpośrednio do Tyraspola, ale podobno będziemy w stanie się stamtąd dostać jakoś tam, gdzie chcemy. Podobno.
Да, есть билет.
Jest.
Есть, есть, есть.
Jedziemy do miejscowości Bendery, która chyba się znajduje już na granicy właśnie Naddniestrza i Mołdawii. Godzina drogi przed nami. Stamtąd plan jest taki, żeby złapać kolejny transport, prawdopodobnie trolejbus albo taksówkę do Tyraspola. Chcemy się tam dostać, mimo tego, że Bendery też chcemy zwiedzić jutro, czyli w kolejnym odcinku dla was. No to chcemy się dostać do Tyraspola, bo już tam mamy nocleg po prostu zarezerwowany. I no nie...
Fajny hotel nad jeziorem, nad rzeką.
Nad rzeką chyba.
Więc nie chcemy, żeby nam to przepadło. Ile jest stopni mniej więcej? Około 1000, nie?
Jak mniej więcej. Wiesz, ja jakie mam odczucie, jak tutaj jestem? Wszystkie te piosenki, co oni puszczają, wszystkie ten klimat, to taki trochę klimat, kiedy ja byłam jeszcze mała, nie? Wiesz, ja wszystkie te piosenki znam, co oni puszczają, sami takie rosyjskie, ale sami takie angielskie, ale też historie, nie?
No.
Więc jak ja teraz jadę, to my to w domu normalnie słuchaliśmy taką playlistę, wiesz, serio ci mówię. Takie marszrutki, takimi do szkoły dojeżdżają, co prawda nas jak teraz wycofali, ale identycznie taki sam niebieski kolor był, okna z góry, tak otwierane do góry.
No. No, jest sporo podobieństw tak naprawdę, nie?
No, bardzo podobieństwo, wiesz, bo to postsowieckie kraj, nie?
I ogólnie też miałaś takie przemyślenie, że wydaje ci się, że ludzie będą mieli tu podobny mental do Uzbeków, nie?
W takim sensie, że wiesz, wszystkie postsowieckie kraje mam wrażenie, że mają podobny mental. Wiesz, na przykład te babcie z nimi, co gadaliśmy na przystanku, dwie kobiety, nie? Oni przecież zachowali się, jak moja babcia by do kogoś cudzego byłaby. Jakby ktoś zagadał do niej turysta, przecież na Ciorsu raz byliśmy z babcią i turysty szukali czegoś, wiesz, oni u sprzedawcy pytania, a babcia się wtrąca, im tłumaczy, wszystko opowiada, oprowadza, nie?
Tak.
Więc widzisz, taki mental ma jednak gościnny są, wiesz, tacy otwarci na nowych, tym bardziej w ich języku mówimy, no jak w ich języku, w jednym języku mówimy z nimi, nie?
Pierwsze wrażenie naprawdę bardzo pozytywne, chyba się powtarzam, już to mówiliśmy, ale zobaczymy, jak będzie w Naddniestrzu.
Bardzo, no. Tak.
Jeszcze tutaj wrócimy do Kiszyniowa, jutro w zasadzie.
Jutro wrócimy, no.
Jutro wrócimy, więc sobie, tak, więc sobie bardziej poeksplorujemy ten rejon.
I 2 dni będziemy tu.
Jesteśmy w miejscowości Bendery, dojechaliśmy po godzinie drogi, czyli w sumie wjechaliśmy chyba do Naddniestrza, ale nie jestem pewien, mówię chyba. Teraz panie nam tutaj pomagają wymienić pieniądze, bo musimy się pospieszyć, szybko zmienić pieniądze na lokalną walutę, która jest tylko tutaj, tylko tutaj można ją wymienić i potem musimy szybko za 10 minut złapać transport do Terespola, który jest jakieś pół godziny stąd drogi i tutaj też ludzie mega mili. Pierwsi, których zapytaliśmy, od razu się też zrobiło małe zgromadzenie, którzy nam pomagali właśnie ogarnąć te wszystkie rzeczy, które potrzebujemy. Ja wam teraz za dużo nie będę mówił o tym, gdzie my jesteśmy, co to jest za miejsce, bo jest ono naprawdę ciekawe i wyjątkowe. W kolejnym odcinku bardziej poruszymy ten temat. Teraz po prostu skupiamy się na tym, żeby dotrzeć tam, gdzie chcemy, <laughs> czyli właśnie do Tyraspola, stolicy tego regionu.
I воду газированную.
Большую, маленькую?
Большую.
10 рублей. 33.
Хорошо, сколько? Слушай.
Газированная. Дайте сначала порезать. 47 сдачи.
Угу.
Картошка, творог.
Aha.
А это мясо куриное.
Aha.
А с картошкой есть?
Aha.
Да, 16 рублей.
Дайте одну с картошкой.
Sprawa potoczyła się w taki sposób, że idziemy łapać stopa. Chyba idziemy łapać stopa, idziemy próbować, idziemy, nie wiem, desperacko trochę szukamy jakiegoś transportu, bo podobno spóźniliśmy się na ostatni autobus. Najpierw szukaliśmy miejsca, gdzie nam wymienią pieniądze. W końcu znaleźliśmy. W ogóle tylu ludzi nam dzisiaj pomogło. Jeden ziomal nawet chciał nam w ogóle tak dać po prostu za darmo pieniądze na autobus, ale w końcu się z nim zamieniliśmy na mołdawskie leje. No i teraz się okazało, że w sumie dużo się spóźniliśmy, nie przez to całe zamieszanie, ale ogólnie ta nasza marszrutka za późno tutaj dotarła i nie byliśmy w stanie zdążyć na ostatni autobus do tego Tyraspola. Więc teraz, no nie wiem, ostatnia szansa to złapać po prostu stopa. Złapać stopa i liczyć na to, że ktoś nas podwiezie. Prawda? Ludzi mało tutaj bardzo, ale bardzo dużo młodzieży.
No, dużo młodzieży. Powiem wam, że na początku tak się bałam, ich trochę, bo taka dwójka na nas patrzyła się uśmiechała, ale tak nam pomogli, Boże.
No właśnie, na początku tak dziwnie nas obczajali, nie?
No widzisz, ludzi te wrażenie, bo obczajali się, uśmiechali, a ja mówię, że kurde, wiesz, boję się, nie, się nie uśmiecham i odwracam się od nich. A potem, wiesz, w sklepie chcieliśmy zamienić, a tam niski kurs dają. Ich podchodzi, mówi, a po co wam tutaj, idźcie do tego, zaprawkę.
W inne miejsce.
W innym miejscu tam zamienicie, nie? W każdym razie. Tu mało dają, coś my wyszliśmy, zaczął nam pomagać, na mapie pokazywać wszystko. Mówi, że ja wam na transport sam dam, nie? A my i tak mu daliśmy te mołdawski. Jeden do jednego zamienił, bardzo dobre. Bardzo mili, naprawdę.
Fajnie, bardzo fajnie, nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. <laughs> Ale dobra, może dotrzemy, może jeszcze nie straci, nie...
Gdzie jest placówka?
Gdzieś tam, chyba jeszcze, nie wiem, z 5 minut na pieszo, 10, nie wiem, bo tutaj w ogóle nie działa mołdawska karta SIM.
Tak.
Więc nawet nie jesteśmy w stanie nic sprawdzić, nie? Tu jest dwupasmowa ulica, nawet się nie zorientowałem. Nie mamy internetu, nie mamy pieniędzy, mamy tylko 50 lokalnych rubli, czyli to jest jakieś, nie wiem, 8 zł chyba. Och, ruchu nie ma za bardzo, szczerze mówiąc. Ale dobra, coś jedzie. Udało się, jedziemy. Sasza nam pomógł, spasibo большое, Sasza. Jedziemy w Tyraspol. Udało się. Chwilę nam zajęło. Nawet żołnierze nam pomogli trochę, którzy stali.
Tak, mili byli bardzo.
Bardzo mili, no. Хорошей ночи.
Спасибо, удачи, всего доброго.
Jaki miły człowiek.
Tak, bardzo fajnie.
Zobacz, takie malutkie miasteczko niby, nie? A jaki on ma, taki ma masztab. Taki ma, kurde, myślenie jak człowiek z dużego miasta, nie?
Myślenie otwarte. Bardzo fajny chłopak, naprawdę. Młody, tam nie wiem, 30 parę lat. Podwiózł nas. Miło bardzo. W ogóle on tutaj nie jechał chyba. Powiedział, że podwiezie nas.
Tak, nie jedzie on tak podwiezie. A dobrze, siadajcie, podwiozę was.
Wcześniej właśnie żołnierze, bo my staliśmy na takim poście, na takiej granicy, nie wiem, co to było. O, taki wojenny post, nie?
Taki post, taki.
I tam staliśmy, oni w pewnym momencie do nas podeszli.
KPP taki. Ребята mówią. Tak, guys, nie, ребята.
Rybiata, tak.
Tak.
O, mówili, żebyśmy poszli gdzie indziej, bo tu nikt się nie zatrzyma, bo jest most, bo na moście staliśmy. A akurat chwilę później się zatrzymał ten ziomek.
Tak, na moście. Bo trochę zeszliśmy akurat tam, nie wiem, 10-15 minut zeszliśmy.
No. A proszę bardzo, tak wygląda centrum Tyraspola. Może nie robi wrażenia, ale jutro, czyli w kolejnym odcinku, pokażemy wam wszystko, co najlepszego ma do zaoferowania to miasteczko, chyba tak należy je nazwać.
To jeszcze
Więc teraz zmierzamy prosto do hotelu, bo
jesteśmy mega zmęczeni, od rana jesteśmy w drodze.
mega. Uwaga, uwaga, nasz pokój pachnie bardzo czysto, chyba tak.
Czystością, no.
Test czystości pościeli. Nie ma karaluchów, wygląda, że czysto, ale niski ten pokój, nie? Bardzo niski sufit.
Tak, niski są sufit.
No dobra, myślę, że w tym miejscu zdecydowanie możemy już się pożegnać z widzami kochanymi.
Tak jest.
Fajnie było was gościć na naszym kanale, fajnie jeśli wytrwaliście do tego momentu. Dzięki Farcia, że byłeś z nami.
Dzięki. Wam dzięki.
Trzymajcie się, do następnego. W kolejnym odcinku pokażemy wam Naddniestrze, Tyraspol i Bendery. Pozdro, do następnego.